Podkręciłeś kulę?
Jak tu się wchodzi, halo?
O tutaj, od tej strony.
Tędy.
Tędy, tędy. Albo w sumie tędy też
Ale plecy mamy golem! Lekka nasz dojeżdża.
Ła, no nie, utknąłem.
Nie zdążymy zadać kasetowego.
<laughs>
Kopnijcie
Strzel do Ja strzelam, to nie uciekaj już.
Nie, nie. Nie kop, nie kop, nie kop. No nie kop, bo zginę.
Tak sugerowałbym odwrót do naszych dwóch linii tam z tyłu.
Ratujcie mnie, a nie.
Muszę mnie zasłonić chociaż.
Teraz to ja jestem zajęty.
Strzelaj.
Ratujcie mnie. No ratujcie.
Dobra, tak na serio, odmienił go ktoś,
Ale kasy to już nie zdąży.
Dobra, nie mam przejścia.
Denis
Rozwal zasieki!
Dobra, Desperado, robisz za tarczę, sorry.
Pomóżcie mi, to ja ich pozabijam, no. Ketan, szybko zniszcz, no.
<laughs> Jak?
Idziemy do tych pod nami?
Komando
Wziął i zginął, bo się zablokował.
Dobra, nie mam przejścia.
Kuma na dół. Kuma na dół.
Kogoś strzelaj.
A, znaczy Jacku na dół. Jacku.
Dobra, dobra, schodzę, już idę.
Już.
Ej, zaklinował się ten gościu.
Kolejny się zaklinował.
Zostawcie go tam w spokoju.
No nie, dziabnęli mnie.
Kurwa,
Nie.
kurwa, flankują!
To za wandale.